Było nasze top pięć myszek, było top pięć klawiatur.
Czas na top pięć słuchawek gamingowych.
Zaczynamy ten odcinek z naszymi wyborami.
Zanim do zestawienia przejdziemy, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten materiał Wam się podoba.
Dokładnie tak, żeby niósł się i żeby inni mogli poznać nasze propozycje. Dwie uwagi na wstępie. Pierwsze, jest to nasze autorskie i subiektywne zestawienie. Pamiętajcie o tym.
No i druga uwaga to, że wybieraliśmy słuchawki gamingowe, no bo tym jest nasz kanał. Zaczynamy.
Dokładnie tak. Pierwsze, najtańsze tradycyjnie do około dwustu pięćdziesięciu złotych. To słuchawki, no jak żeby inaczej.
Legendarne S P C Gear Viro plus słuchawki, które ja absolutnie polecam każdemu, jeżeli mamy ograniczony budżet do około trzech stówek.
Nawet nie, bo tak naprawdę jeżeli coś się waha cena około dwieście złotych, to mamy Viro Plus za dwieście dwadzieścia, mamy Viro Infra taniej, a po środku Viro bez plusa, także ta paleta jest szersza.
Mhm. Dokładnie. Chociaż ja zawsze kieruję się w stronę Viro Plus ze względu na kartę dźwiękową, która jest dostarczona do tego zestawienia. Viro Infra troszeczkę się jednak niestety na minus różni. No i w zwykłym Viro oczywiście to będą te same słuchawki, natomiast już bez karty dźwiękowej.
Tu mamy w wersji S P C, a to już jest też Endorfy, więc jeżeli zobaczycie Endorfy, nie macie się o co martwić, to są te same słuchawki.
No i sami zobaczcie, co za około dwieście pięćdziesiąt złotych dostajemy. Jest tego mnóstwo. Oczywiście same słuchawki najważniejsze. Welurowe poduszeczki z memory foamem w środku.
Można wymienić.
Można wymienić, jeżeli komuś ekoskóra nie odpowiada. Wyczepialny mikrofon, karta dźwiękowa jest tutaj. Tutaj mamy przewody, zestawy przewodów i zaślepka, jeżeli ktoś chce ten mikrofon wypiąć. Naprawdę sporo, jak za słuchawki w tej cenie.
Dokładnie tak, dostajemy całą paletę do wyboru, a do tego to, co jest najważniejsze w słuchawkach, są A. Wygodne, naprawdę, chociaż no tutaj oczywiście można się kłócić, bo znam wygodniejsze słuchawki, ale mówię, ta cena, ale to wygoda jeszcze, ale dźwięk, naprawdę miodny, fajny dźwięk w tej cenie i mikrofon zaskakująco dobry.
Mhm. Dokładnie. Przede wszystkim dźwięk jest klarowny, mamy solidny bas, mikrofon absolutnie nie szumi, więc to są najważniejsze, największe plusy. Wygodne, tak jak wcześniej wspomniałeś. Co ważne, tutaj mamy memory foam. Rzadko się to zdarza w słuchawkach w tej cenie i to jest ogromny plus. Uwierzcie mi, słuchawki bez memory foama i z memory foamem to są dwie różne słuchawki i dwie wielkie przepaści.
Dokładnie tak, dlatego z czystym sercem zawsze i teraz też możemy Wam polecić te słuchawki, a jeżeli potrzebujecie tańszych, sprawdźcie inne wersje. To była pierwsza propozycja, czas na drugą. Druga propozycja, słuchawki do około czterystu złotych.
No i tutaj mamy z piciem delikatny zgrzyt, ponieważ ja postawiłem na SteelSeriesy Arctisy Nova trójki.
A ja ze swojej strony zaproponowałem HyperXy Cloudy dwójki. I wydaje mi się, że znam i te słuchawki, i te, że obydwie są atrakcyjną propozycją.
Cloudy trochę tańszą, pięć dych dokładamy do Steeli, jednak no, każde mają swoje plusy i minusy.
No dokładnie, Cloudy oczywiście legendarne, wszyscy je doskonale znacie, tutaj produkt stosunkowo nowy i już tłumaczę, dlaczego chciałem do niego dopłacić i dlaczego ten wybór uważam za lepszy. Lepszy mikrofon, lepszy dźwięk i konstrukcja, która delikatnie bardziej mnie przekonuje, ponieważ Cloudy dwójki to już nie te same Cloudy co kiedyś.
No, Cloudy to jednak cały czas klasyka. Jeżeli gracie w C S a i macie te swoje przyzwyczajenia i chcecie trochę należeć do tego community, to cały czas jest godny polecenia zestaw, więc możecie śmiało kupować, nie będziecie zawiedzeni. No i ta wygoda, ta wygoda.
Ale dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj bierzemy na tapet nasze SteelSeries.
Konstrukcja nowa, świeża, no same słuchawki też nowa i to trzy. Yy, jako jedyne mają podświetlenie, co może być dla niektórych plusem, że można się pobawić, chociaż oczywiście jest dużo osób, które nie, nie w tym kierunku chcą iść, ale
Ale przede wszystkim, słuchajcie, konstrukcyjnie słuchawki bardzo stabilne, oczywiście pałąk wysuwany, dodatkowo guma do regulacji, łatwiejsza niż w poprzednich modelach ta regulacja.
no bo jest też pałąk.
Yy, tak, dokładnie, więc tutaj nie będzie problemu dla tych, którzy ten poprzedni system hejtowali. Yy, no i jak już wcześniej wspominałem, naprawdę bardzo dobra jakość dźwięku yy, i dobra, przyzwoita jakość mikrofonu.
No, ja bym powiedział, że zaskakująco dobry jest ten mikrofon, zdecydowanie lepszy niż w Nova jeden. Mikrofon też bardzo fajnie rozwiązany, bo chowalny w taki sposób, że się w ogóle nie wyróżnia, jak go sobie tutaj damy do środka. Widzimy, że klasyczne słuchawki, a tak mamy mikrofon dodatkowo i właśnie to jest to, co w SteelSeriesach było do naprawienia, mikrofon i to się udało zrobić i to w naszym teście możecie zobaczyć, podlinkujemy go.
Mhm.
Co jeszcze trzeba powiedzieć, że jeżeli ktoś nie lubi oświetlenia, to już z poziomu słuchawek można je po prostu wyłączyć.
No i wspomniałeś przed chwileczką o słuchawkach Nova jeden, czyli tym modelu tańszym, bo ktoś może się zastanawiać, czy warto dopłacać do trójeczek. Według mnie absolutnie tak. Nie dość, że jakość dźwięku e, wydawanego przez te słuchawki jest lepsza, to jakość mikrofonu. Przede wszystkim jakość mikrofonu tutaj stanowi, e, stanowi różnicę, e, no i dlatego mikrofonu faktycznie warto dopłacić do trójek.
Znaczy jakość dźwięku akurat ja bym powiedział, że jest praktycznie taka sama, ale faktycznie mikrofon jest znacznie lepszy. To była nasza druga propozycja, przechodzimy do trzeciej, kolejny raz dopłacamy. Kolejny próg, dopłacamy dwieście złotych i mamy słuchawki do sześciuset. A to nasza propozycja, czyli Razer Barracuda.
Słuchawki bezprzewodowe. Otwieramy, sprawdzamy.
Są to pierwsze w zestawieniu naszym dzisiaj słuchawki bezprzewodowe, to o czym Smarty powiedział, ale ja bym chciał zaznaczyć przede wszystkim wygląd i bardzo często zobaczymy wielu streamerów też w tych słuchawkach.
Mam wrażenie wręcz, że Razerowi w końcu udało się dojść do wyglądu, który może powtórzyć sukces pierwszych Krakenów.
Zgadzam się z tobą absolutnie, ale według mnie to, co jest najważniejsze w tych słuchawkach, to ich uniwersalność. Oczywiście możemy je zastosować przed biurkiem, w momencie, kiedy streamujemy, też można się nimi popisać, ale bez problemu wyjdziemy sobie w nich na miasto, bez problemu do, weźmiemy je do tramwaju, autobusu i tak dalej, i tak dalej, bo te słuchawki nie wyglądają na aż tak bardzo gamingowe, a jednocześnie jak już przed tym komputerem siedzimy, to prezentują się naprawdę bardzo elegancko.
Nie no, trzeba przyznać, że tutaj R G B nie uświadczymy, ale tu go nie potrzeba. To są bardzo proste, ładne słuchawki w kolorze białym, są w kolorze różowym, są w kolorze czarnym, także możecie sobie wedle swoich potrzeb dobrać, a przy okazji wygodne naprawdę i tu trzeba przyznać, ten system jest bardzo prosty, znany z wielu słuchawek.
Mhm.
Dodatkowo, jak na prze-, bezprzewodowe, bardzo przyzwoity mikrofon i grają też dobrze.
No, ni- niestety bez wyraźnego memory foam, jeżeli jest to e, takiej średniej jakości, bym powiedział, e, ale e, wydaje mi się, że poduszki są na tyle grube, e, że nie powinno to stanowić większego problemu.
Wydaje mi się, że jeżeli ktoś zapyta, dlaczego miałby dopłacić tutaj, to oprócz tego, że to są słuchawki bezprzewodowe i do tego zazwyczaj musimy dopłacić, to po prostu ta estetyka. Dla niektórych to jest bardzo ważny element wyboru sprzętu i tutaj naprawdę, naprawdę jeden z ładniejszych modeli moim zdaniem.
Sprawdźmy, jaką estetyką będzie prezentował się model czwarty.
Dopłacamy dwieście złotych, słuchawki do ośmiuset.
No, robi się wysoko, no ale za tę cenę dostajemy już produkt naprawdę z wysokiej półki i produkt premium Logitech G Pro Lightspeed?
Lightspeed.
Lightspeed.
Lightspeed, dokładnie tak, czyli bezprzewodowe G Pro. No, myślę, że za tą cenę bezprzewodowość jak najbardziej jest mile widziana i bezprzewodowość taka, która nie kosztuje nas lagów, nie kosztuje nas jakiejś znacznej utraty jakości dźwięku czy mikrofonu.
No powiedzmy już sobie na starcie i przed otwarciem tego produktu, jest to produkt dedykowany dla proplayerów, no i dla takich, z myślą o takich też został stworzony. Otwieramy, sprawdzamy, co jest w środku.
W zestawie specjalny, bardzo elegancki worek, tu wszystkie przybory, kabel i mikrofon.
No nie ma za dużo tych przyborów, słuchajcie, słuchawki o kształcie już legendarnym, no bo słuchawki też wiekowe. E, Czekamy na drugą odsłonę, ja już z niecierpliwością, miejmy nadzieję.
No już trochę czasu minęło, już by mogły, coś nowego się mogło pojawić.
Tak. Miejmy nadzieję, że już niedługo Logitech coś tam dopracuje swojego. No ale słuchajcie, ekoskóra. Nie ma tutaj memory foam, który byłby zadowalający. Oczywiście jakiś tam jest, ale on jest bardzo sprężysty i nie pozostaje w tym miejscu, w którym gdzieś tam uciskamy. Troszeczkę szkoda. Wystające dwa charakterystyczne przewody, no design absolutnej legendy.
No powiem szczerze, design taki studyjny, trochę się kojarzy, jak już w studio jakiś komentator jest to taki bardziej techniczny.
Mhm.
Ale nadal ładny, elegancki, bo te kółka takie dopracowane, to wszystko sprawia, że to naprawdę jest dobrze i można tu mówić o memory foamie, ale tak naprawdę to są też bardzo wygodne słuchawki i to trzeba podkreślić. Do tego bardzo dobra jakość dźwięku, bardzo dobra jakość mikrofonu i to się składa na produkt, który po prostu już od dłuższego czasu święci sukcesy nawet na proscenie, tak jak powiedziałeś.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie słuchawki, które są bardzo często wybierane przez prosów, słuchawki, które są naprawdę godne polecenia. No wcześniej wspomniałeś o dobrej jakości mikrofonu, ona też jest wspierana systemowymi rozwiązaniami, rozwiązaniami Logitecha i wspieraniem go przez aplikację. Warto zaznaczyć, słuchajcie, bo o tym nie każdy wie, że jeżeli chcemy mieć taką naprawdę dobrą jakość mikrofonu, to warto wybrać słuchawki Logitecha G Pro, ale z dopiskiem X na końcu, no bo wtedy będziemy mieli właśnie te systemowe rozwiązania.
Trzeba będzie się trochę wykosztować, ale w tym przypadku myślę, że będziecie zdecydowanie zadowoleni. A jak nie, to macie poprzednie propozycje. A teraz czas na najdroższe rozwiązanie. Do tysiąca złotych.
No i produkt, za który bagatela musimy zapłacić około tysiąca złotych.
No nie cały, nie cały.
Niecałe, ale to już kwota, która faktycznie, po którą faktycznie trzeba sięgnąć głębiej do portfela. Moi drodzy, Sennheiser Epos. Słuchawki, które zdecydowanie przykuwają uwagę, które przyciągają wzrok swoim designem, no i tym oczywiście, co oferują. A co oferują? Otwieramy i sprawdzamy. Słuchaweczki już rozpakowane, no i naprawdę rzucają się w oczy, tak jak wcześniej wspomniałem. E, piękny, biały design e, i co chyba jest najlepsze i od tego zacznę. E, słuchaj, wyczepialny mikrofon i takiego jeszcze nie widziałem. Uwaga na magnesiki.
No, ciekawe, proste i, i no, skuteczne.
I skuteczne.
Jedyny tutaj minus w tym rozwiązaniu jest taki, że fajnie jakby to wyglądało trochę lepiej, bo jeżeli go odczepiamy, a jest zaślepka.
Mamy zaślepkę. Mamy zaślepkę, nie ma problemu, słuchajcie, nie ma problemu absolutnie.
No tak.
Możemy to sobie zaślepić tak, żeby wyglądało jak z drugiej strony. Po drugiej stronie pokrętło, również skrzętnie ukryte. No i słuchajcie, skóra, skóra, która tutaj jest na tych słuchawkach. Ja, jak je pierwszy raz zobaczyłem, to powiedziałem, kurde, ona już wygląda, jakby była brudna. No i faktycznie jest tutaj użyta ekoskóra, która ma mieć taki efekt już nieco postarzałej tej skóry. I im dłużej na te słuchawki patrzę, tym bardziej mi się ten efekt podoba.
Trochę takich klasyków. Je, z jednej strony są to gamingowe słuchawki, ale z drugiej nawiązują do takich audiofilskich, zresztą korzeni Sennheisera.
Mhm.
I tutaj zdecydowanie się z tym zgadzam. Słuchawki, które grają bardzo dobrze i mikrofon też mają dobry. Zdecydowanie warte polecenia. W tym jednak progu ja miałem najwięcej dylematów, bo tu się nam otwierają no po prostu wrota słuchawkowe. I można by jeszcze powiedzieć przede wszystkim o SteelSeries. Mamy Arctis już Nova Pro.
To są słuchawki, na które warto zwrócić uwagę, bo mamy dodatkowy yy, tutaj...
Monitor, który, dzięki któremu możemy zarządzać ustawieniami samych słuchawek. No ale na pewno SteelSeries nie mają tego, co mają te słuchawki, mianowicie absolutnie fenomenalne wygłuszenie.
Tak, to jest wygłuszenie takie, że jak zakładasz słuchawki, to wpadasz w świat tej muzyki, tych dźwięków z gier, z tego, co yy, w danym momencie się dzieje. Smarty jak włączył te słuchawki, to ja jeszcze nie wiedziałem, czy one działają, bo po prostu one wygłuszyły totalnie wszystko, mimo że były na najgłośniejszym trybie. Jeżeli szukacie takich drogich słuchawek, to też można na przykład zwrócić uwagę na J B L One, tam mamy zaś dużo takich gadżetów dźwiękowych, czyli na przykład już dźwięk przestrzenny, trakcja tego dźwięku, tak samo HyperX ma taki model, także do tysiąca złotych naprawdę mamy bardzo duży wybór i może trzeba taki odcinek zrobić, bo żeby wyczerpać ten temat, to jednak słuchawki dla tych, którzy lubią klasykę, zdecydowanie do polecenia.
Dźwięk przestrzenny.
To jest nasze subiektywne top pięć, teraz kolej na was, polecajcie słuchawki, które na was zrobiły najlepsze wrażenie. Sekcja komentarzy jest dla was, piszcie.
No i zostawcie łapkę w górę, jeżeli odcinek wam się podobał. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych, a my się na dzisiaj żegnamy. Trzymajcie się, cześć!
Hej!